Utkaj pizdę, cwelu jebany, zaraz przyjadę i cię nakopię. Zaraz cię nakopię, ty cwelu jebany. Utkaj pizdę, cwelu jebany. No ale pysk, cwelu. Elo, cwelu jebany.
Mam coś na koncentrację, tak jak Ritali. Wszystkie moje ciuszki są szyte w Italii. Dostaniesz dzisiaj pierdol, więc mów mi Witali. Pozdrawiam wszystkich tych, których pozabijali. Kurwo, mów mi Witali. Mów mi Witali. Oni z nami się witali, a nasi strzelali. Krótka piłka, ruchasz albo walisz konia. Moje suki są gorące jak Arizona. Szmata chce mieć mięso w sobie, enchilada. Śpiewam do tych pięknych pań jak Frank Sinatra. A ty szukasz przez internet jak Kononowicz. Widzisz u mnie z 6 Rolexów rocznie, o co chodzi? Moja fura ta z aniołem na masce. Daj mi na to rok i zawołaj sąsiadkę. Moje trampki mają gumę z Goodyeara. Ty masz na dole ciepło, francuska Riviera. U nich budka suflera, u mnie międzynarodowo. Możesz Sentina wyszukać u Flera. Rucham od 20 lat jak Rocco Siffredi. O was zapomnieli, odkąd mnie widzieli. Chodzę cały czas na bombie Izrael. Malik wrócił, kurwo, GM2. Mam coś na koncentrację, tak jak Ritali. Wszystkie moje ciuszki są szyte w Italii. Dostaniesz dzisiaj pierdol, więc mów mi Witali. Pozdrawiam wszystkich tych, których pozabijali. Kurwo, mów mi Witali. Mów mi Witali.
Kurwo, nie możesz. Wiesz, że bitkę mieliśmy, bitkę mieliśmy. Bitkę mieliśmy, kurwa, lecisz na rządowy za to.
Witali, baby, żaden Kliczko. Polski rap, King Kong, ty dziwko. Jebać hip-hop, znowu na lotnisko. Znowu po ten temat, znowu sprzedam wszystko. A ty współpracujesz, znowu sprzedasz wszystko. GMLL, jesteśmy nową koalicją. Trochę o nich piszą, więcej obgadują. A zamkną swoje gęby, jak ich punche znokautują. Ty i rap to nie pasuje, jak gej w Lamborghini. Ty już nie będziesz bossem jak James Gandolfini. Wpierdalam się na scenę, jak nagi na boisko. Ty wpierdalasz chemię i dragi jak Pulp Fiction. Łazisz jak ten menel, prosząc się o grosze. Prosisz o problemy, chyba prosisz się o kosę. Rolków miałem z 8, Air Force'ów ponad 200. A każdy tylko mówi coś o forsie tu na mieście. Koncentrację, tak jak Ritali. Wszystkie moje ciuszki są szyte w Italii. Dostaniesz dzisiaj pierdol, więc mów mi Witali. Pozdrawiam wszystkich tych, których pozabijali. Kurwo, mów mi Witali. Mów mi Witali.